Witam Was. Dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj troszeczkę chciałem Wam powiedzieć o dawnych takich zastosowaniach, można powiedzieć, magicznych, rytualnych rośliny takiej, jakim jest dziurawiec. Dziurawiec jest dosyć bardzo głęboko powiązany, można powiedzieć, bardzo zakorzeniony. Dawno, dawno temu używano go na masę różnych rzeczy, które dzisiaj Wam troszeczkę przybliżę. Dziurawiec jest pięknym kwiatem, ogólnie trudnym do przeoczenia. Dosyć często można go zauważyć przez jego piękne, właśnie takie jaskrawo-żółte kolory, które posiada. Jest często również spotykany pod nazwą zioła świętojańskiego. Wierzono również, że posiadał wiele mocy magicznych, które pomagały w rozwiązywaniu nam różnego rodzaju problemów. Sok z dziurawca wcierano w ciało, wierząc, że doda on nam siły. Często również wkładano go ludziom do ust, żeby mówili prawdę. Bardzo często właśnie to stosowano również kiedyś, jeżeli sądzono takie wiedźmy, wiecie, na stosach te procesy i tak dalej. Jak się robiło, to bardzo często wkładano im właśnie dziurawiec do ust, licząc na to, że powiedzą prawdę, że tam służą tam komuś i nie wiadomo co tam jeszcze, jakieś widzimisię. Wierzono również, że wrzucenie go do wody przyniesie nam szczęście. Oczywiście nie do takiej wody w zlewie, tylko do płynącej rzeki. Noszenie dziurawca <clears throat> przy sobie zapobiegało różnego rodzaju gorączkom, przeziębieniom, dodaje nam odwagi i przyciąga miłość. Powieszony on również w oknach lub drzwiach chroni nas przed piorunami oraz zabezpiecza przed negatywną energią. Dziurawiec zbierany w noc świętojańską oraz noszony przy ciele oddala nam również choroby psychiczne, jeżeli jakieś takie mogą się zdarzyć. Gdy włożymy kwiat dziurawca do portfela, pomoże on nam zachować również rozwagę w wydawaniu pieniędzy. Noszony chroni również kobiety w ciąży oraz ich nienarodzone dziecko jeszcze od wszelkiego złego. Ziele dziurawca zamknięte w słoiku i trzymane w domu chroni przed złymi duchami oraz pożarem.
Noszony w kieszeni dodaje nam również odwagi i śmiałości, jeżeli mamy szczególnie jakieś wystąpienia, na przykład publiczne, można wtedy również sięgnąć właśnie po takie coś. Spalany dziurawiec, a mianowicie jego dym, pomaga wygonić z domu różnego rodzaju duchy i demony, jeżeli coś takiego się może pojawiać. A ostatnimi czasy słychać coraz więcej o różnego rodzaju egzorcyzmach, że coraz więcej przybywa tych różnych opętań i innych rzeczy. Także może być to również ciekawe. Powoli wracamy znowu do punktu wyjścia. <laughs> Dziurawiec włożony pod poduszkę kobiety wolnej, czyli nieposiadającej męża, sprawia, że może jej się przyśnić jej przyszły mąż. Często używano dziurawca również do wykrywania czarowników, czyli był takim, można powiedzieć, wskaźnikiem. Działa również ochronnie, gdy nosimy go przy sobie. Spalany pobudza nam namiętność i chroni nas przed toksycznymi relacjami, czyli po prostu zabezpiecza nas przed tym, żebyśmy w ogóle w to nie wdepli, bo to nie jest akurat za dobre. Kadzidło z dziurawca pomaga rozwiązywać również kłótnie oraz usunąć napięcia negatywnych emocji. Czyli bardzo fajnym sposobem jest, jeżeli była jakaś kłótnia w domu nastąpiła, po prostu zapalić dziurawiec jako kadzidło w tym momencie i po prostu wykopcić całe to pomieszczenie, w którym ta kłótnia się odbyła, żeby usunąć wszystko, co tam po tej kłótni pozostało. Często wskazuje nam również drogę do wyjścia ze smutków, jak i z jego normalnych właściwości jest właśnie to, że poprawia nam również humor. Często duch dziurawca może nam również dotrzymywać towarzystwa, gdy czujemy się samotni. To również dawno temu było wykorzystywane przez różnego rodzaju wiedźmy i czarowników, można powiedzieć, wiedźminów. Jak tam kto woli, jak zwał, tak zwał. W każdym razie było to wykorzystywane. Dobra, to by było mniej więcej tyle, jeżeli chodzi o takie właściwości dawne dziurawca magiczne. Na te rzeczy był kiedyś wykorzystywany. Niektórzy sięgają po to również jeszcze dzisiaj. Ja wam tylko troszeczkę chciałem to przybliżyć, jak to mniej więcej kiedyś wyglądało, czyli troszeczkę historii. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam was serdecznie.